Najlepsi, w ogóle, no nie najlepsi, bo... A dobra. Coś to... O kurde. Witam was na takim filmie podsumowującym taki ten. Może jest trochę długi, ale no. W dalszej części filmu będzie mówione, jakie odcinki będą nagrywane mniej więcej. Na razie mam jeszcze akcję ze shortami. Więc no. Na zdrowie. Kichnął. Więc no. Są też live widzowie. Codziennie o 20, no 3-4 godzinki live'u. O, krowy leżą. Albo dwie. Teraz będą godzina, dwie. No i właśnie takie właśnie live będą codziennie też. Bo jest jeszcze daily, jeszcze codzienne live to są widzowie. Dla mnie codzienne live'y to są przyjemność widzowie. Więc no. Znaczy, no też na live dzisiaj. A to sobie to nie, to wy to widzicie kiedy indziej. Bo wy to widzicie po challenge z krokami, czyli wy to widzowie widzicie w czwartek. A dzisiaj wlatuje, <clears throat> dzisiaj jest środa i wlatuje dzisiaj challenge z krokami, więc możecie jeszcze subskrybować kanał. No i teraz nagrywam sobie takiego vloga jakby. Też widzowie będą odcinki z tym Balonem 512. Zapraszam na drugi kanał Naoko 2.0, bo tam się powraca widzowie. Tam będą fajniejsze filmy. I tutaj też, bo tam co prawda tam nie będzie widzowie live'ów, ale tu na tym kanale to jest taki live'owy kanał. Więc tutaj ostatnio widziałem widzowie łosie. Dlatego ktoś tam właśnie napisał komentarz, o co chodzi widzowie, nie? No i właśnie jest taka sprawa, że tutaj u nas są łosie. Kiedyś nie miałem swojego telefonu, bo się ładowałem go w domu. No i przybiegł, nie przybiegł, tylko przeszł w sumie mi aż 5 widzowie łosi. Więc no. A właśnie widzowie. Filmy będą szczególnie tylko z vlogi takie będą. Vlogi takie. To jest wyjątkowy film, gdzie jest bardzo długi. Wczoraj mi się udało pobić mój rekord 4 godziny live'a. Dzisiaj chcę go pobić, więc dzisiaj na live zacznie się o, myślę o 19. No i tutaj są dziki, łosie, wszystko na tym mojej wsi. O, tutaj były. O, tu gdzieś tam, o. No i właśnie tak to leci, nie? Raz pod górkę, raz z górki, tak, teraz to jest z górki. Tylko właśnie jest jeden minus. Ale to wam powiem w dalszej części filmu. W dalszej części filmu. O. Ładnie tu widzowie u mnie. No to i tak dalej. Tam jest opuszczony budynek oddalony od innych. Historia z moją wsią łączy się taka, że jest fajna. I w ogóle, patrzcie widzowie, jak się tu przynajmniej jest cisza. I nie ma hałasu. Jak mówiłam, w dalszej części mojego tego filmu będzie fajny film z... A w sumie to z nas. Związany z filmami, znaczy no, związany z filmami, tymi filmami, co nagrywam i będzie takie na końcu daily, czyli w styczniu, pod koniec stycznia, no już w marcu będę kończyć <laughs> ten, będę, no już mamy 200 filmów, chcę do końca się tego, tam siedzie? Tak, widzę, ktoś siedzie albo idzie. Idzie ktoś. Pod koniec daily będą takie fajne podsumowanie tego daily, więc no mam nadzieję, że serio zasubskrybujecie kanał, bo mamy już 114. No i tu zaczynają się właśnie teraz schodki, widzowie. Schodki dla moich dwóch widzów, których nie cierpię, nie lubię. Szczególnie to są z mojej klasy, widzowie. Z mojej klasy to są. Mam nadzieję, że to będą widzieć i że obejrzą to do końca. Śmieją się z mojego kanału i w ogóle, więc nie wiem, czy go czasami nie będę musiała zamknąć. Tak jak poprzedni kanał przez przyjaciół. To teraz znowu też przez kolegów z klasy, no kurde. No chyba, że da się jakoś ich zablokować, żeby nie widzieli moich treści. Nie wiem, ale na przykład taki jeden z mojej klasy 12 lat ma. Ja mam 13, dopiero będzie w grudniu. Więc tak fika bardzo za bardzo. Drugi też taki zabiera mi tylko rzeczy cały czas. Wiem, że powinnam o tym mówić, no ale jak już o nich mowa, no tak to widzicie, no to dajcie mi święty spokój, bo nie chcę słuchać się kanału, bo już tutaj takie osiągnięcie mam. Osiągnęłam tutaj naprawdę dużo. Nawet wydałam swoją własną piosenkę. Tylko znowu przez kogoś bym musiała usunąć jakiś kanał, nie?
Dla mnie to jest, widzowie, nie pamiętam, że komuś wynosi działa i to jest.